Po raz kolejny powracamy do naszych gości. Razem z nami w studiu pani Renata Karpińska, ale także pan Marek Ćwieka i ksiądz Paweł Zdybel. To twórcy, redaktorzy takiego oto pisma Pani Kraśnicka, czyli pismo parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Kraśniku. Spotykamy się po raz kolejny, bo rzeczywiście historia już zawarta na łamach tego właśnie pisma to bardzo, ale to bardzo szeroka historia. I taki oto tekst w numerze dwudziestym z marca dwa tysiące trzynastego roku. List od przodków zamknięty w butelce. Cóż to za historia?
No cóż, no okazało się, że kolejne miejsca remontowane, odkrywane, renowowane, między innymi pod stopniami schodów, które prowadziły do naszego kościoła, znaleziono butelkę starą, pociemniałą, zabrudzoną, zapieczętowaną już wyluzowanym, poluzowanym korkiem, a w tej butelce jakiś zwitek papieru. Po wyciągnięciu tego zamoczonego, już dosyć zniszczonego przez czas i przez wodę arkusika papieru, okazało się, że znajduje się tam list, który y, mówi o wydarzeniach dotyczących między innymi około wydarzenia, właściwie około powstańcze z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, zatytułowany Na pamiątkę dalszym pokoleniom prawdziwych Polaków. Napisany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, a dotyczący wydarzeń, które miały miejsce w Warszawie przed powstaniem styczniowym. Dzięki pani Ewie Zielińskiej, pracownikowi U M C S-u lubelskiego, była możliwość rozpieczętowania, obejrzenia tego listu. Jeszcze w tej chwili nie jest przeczytany, są tylko fragmenty odczytane, także mam nadzieję, że któryś z kolejnych numerów pani Kraśnickiej y, przybliży treść całego listu.
No rzeczywiście jest w tym i tajemnica, i zagadka. Przypomnę, ten tekst mogą znaleźć Państwo w numerze dwudziestym Pani Kraśnickiej.
No i oczywiście cały cykl, co znasz o miejscu, do którego chodzisz w każdą niedzielę, pani Renaty Karpińskiej, która akurat wyjaśnia, co się w kościele znajduje, co to są za postacie i opisuje to wszystko w szczegółach.
Pani Renato?
Co wiesz o miejscu, do którego przychodzisz w każdą niedzielę? No ciekawe, bardzo to ciekawe rzeczy się dzieją na świecie, kiedy osoba, która bardzo nie lubiła historii, nagle w wieku <laughs> dziesiąt lat dopadnięta zostaje przez taką właśnie historyczną jakąś nutkę, bardziej z przymusu na początku, a później się okazuje, że nie potrafi już, nie potrafi się już bez tego spać. Dlatego, że właściwie początki moje w Pani Kraśnickiej wyznaczono mi rolę szukania historii tego kościoła. Przy okazji szukania historii kościoła odkrywał się też, odkrywała się też historia naszego miasta.
Wychodziły rzeczy niezwykłe, niesamowite.
Na przykład?
Na przykład, szukając informacji o naszym kościele, dotarliśmy do bardzo, bardzo skromnych wiadomości o tym, że przez prawie czterysta lat gospodarzami tego miejsca byli kanonicy regularni laterańscy. Przybyli do nas oni w tysiąc czterysta sześćdziesiątym ósmym, sześćdziesiątym dziewiątym roku z kościoła Bożego Ciała w Krakowie. Wtedy jeszcze nie w Krakowie, tylko to było miasto Kazimierz, a w tej chwili już dzielnica Krakowa. I szukając wiadomości o naszym kościele, dotarliśmy zupełnym przypadkiem, a może niezupełnym przypadkiem, jak to mówi ksiądz Stefan Ryłko, kanonik regularny laterański, który w tej chwili pracuje w Kościele Bożego Ciała w Krakowie. Pamiętam, kiedy wraz z rodziną wracałam z wakacji, no i zastanawialiśmy się, no dobrze, staniemy w tym Kościele Bożego Ciała i kogo mamy zapytać o to, jakie były początki naszego kościoła i co się działo w, przez te czterysta lat w Kraśniku. No kogo mamy właściwie o to zapytać? I przez całą drogę z Zakopanego do Krakowa yy, pamiętam, jak modliłam się do Ducha Świętego, Proszę, prosząc Go, że kiedy już staniemy w tym miejscu, żebyśmy no, umieli pójść do odpowiedniej osoby i, i, i zapytać o coś, co jest związane z naszym kościołem. No i jakież było ogromne nasze zaskoczenie, kiedy y, stanęliśmy w y, Krakowie w Kościele Bożego Ciała y, i człowiek zagadnięty zaprowadził nas pod furtę klasztorną. Siostra wychodząca z klasztoru kazała nam wybrać jakikolwiek numer y, telefonu i usłyszeliśmy w słuchawce głos, y, uroczy głos starszego człowieka. Przedstawiłam się, powiedziałam, że jesteśmy z Kraśnika, że szukamy informacji o kanonikach regularnych i zszedł do nas wtedy ksiądz Stefan Ryłko. Ksiądz Stefan Ryłko, kanonik regularny, który uczestniczył w wielu procesach beatyfikacyjnych i kanonizacyjnych, zajmował się nimi na szczeblu diecezjalnym. Na pewno wszyscy znają królową, królowę, królową Jadwigę, świętą siostrę Faustynę. No i święty, który jest w tej chwili już nam również kraśniczanom bliski, ponieważ jego obraz zawieszono w jednym z bocznych ołtarzy, święty Stanisław zwany Kazimierczykiem, święty Stanisław Sołtys. Zaprosił nas wtedy ksiądz Stefan Ryłko, zaprosił nas do jednego z przytulnych pokoików. Rodzina czteroosobowa, zupełnie nieznani ludzie, mimo wszystko nie obawiał się. Usadził nas, lato, gorąco, zaproponował nam coś chłodnego I stwierdził, a ja w Kraśniku byłem. No właśnie, ja w Kraśniku byłem. Poczekajcie chwilę. I już za chwilę ksiądz Stefan Ryłko przywędrował z księgą wizytacyjną z tysiąc siedemset czwartego szóstego roku. Otworzył księgę i okazało się, że znajduje się tam opis, wśród wielu opisów kościołów kanonickich, klasztorów kanonickich, opis naszego kościoła sprzed trzystu lat. No cóż, modlitwa, modlitwa do Ducha Świętego okazała się bardzo skuteczna.
Perełka.
No i właściwie stąd, od tego momentu zaczęła się nasza przygoda taka historyczna, ponieważ już mieliśmy doskonałego pomocnika w poszukiwaniu różnych ciekawych informacji i rzeczy. No i między innymi przy okazji remontu y, odkryto w naszym kościele, wyjęto z mensy ołtarzowej, ołtarza głównego, y, cynową puszeczkę, dosyć zniszczoną, a w niej dwa pergaminowe dokumenty. Mieliśmy możliwość sfotografowania tych dokumentów i przy jednej z kolejnych wizyt już razem z naszym księdzem proboszczem, który podjął się ogromnego trudu remontowania naszego kościoła od dwa tysiące siódmego roku, pojechaliśmy do księdza właśnie Ryłki. No oczywiście pokazujemy fotografię te, tych dokumentów. Sami wcześniej próbowaliśmy czytać, wydawało nam się, że dokument pochodzi z tysiąc siedemset szóstego roku. Po czym ksiądz Ryłko obejrzał go, mówi, nie, nie, kochani, to nie jest tysiąc siedemset szósty rok, to jest tysiąc pięćset szósty rok. Siódemka, ta siódemka, tak kiedyś pisano gotycką piątkę. Yy, I bez żadnego zastanowienia praktycznie ksiądz Ryłko nam przetłumaczył ten dokument z tysiąc pięćset szóstego roku. Było to niesamowite dla nas yy, dotykać tak odległych czasów, czyli przesuwać się w czasie o pięćset lat wstecz. No i oczywiście już był kolejny temat do naszej pani Kraśnickiej, przedstawienie tych dokumentów, przedstawienie tłumaczenia. Ksiądz Ryłko przesłał nam już później pisemne tłumaczenie tych dokumentów. I tak właściwie każde, każdy z numerów pani Kraśnickiej yy, niósł już ze sobą jakieś wiadomości, ciekawostki, tajemnice odkrywane krok po kroku. A zaraz za chwilę do tego dołączyli się naukowcy, którzy właściwie sami odzywali się do nas, sprowokowani właśnie naszym pismem. Mieliśmy możliwość nawiązania kontaktów z panią Ewą Zielińską z U M C S-u tutaj lubelskiego.
No i jeszcze z panem Dominikiem Szulcem. Nawiązał również z nami kontakt, oczywiście na usilne nasze prośby, archeolog Stanisław Gołub, prowadzący badania. No i tak pani Kraśnicka wzbogaciła się o dosyć no, solidne i oczywiście już profesjonalnie, nie tak jak ja, ale profesjonalnie przygotowane artykuły przez właśnie naukowców.
Ja mam takie wrażenie, że rzeczywiście tych tematów absolutnie nie zabraknie. To troszeczkę przybliżmy naszym radiosłuchaczom, przecież słuchają nas słuchacze w całym naszym regionie i nie tylko, bo również w całej Polsce. Tak naprawdę cóż to jest za parafia?
Kościół, no parafia, no właśnie, parafia i kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, ale to w tej chwili Wniebowzięcia Najświętszej Panny. Początki, tak jak mówiłam, tysiąc trzysta dwudziesty piąty rok, Święto Pietrze, jest mowa wtedy jeszcze o kościele Świętego Pawła. Kościół, który wybudowany, o tym wiemy na pewno. Między innymi wiele materiałów znaleźliśmy, odszukaliśmy w książkach, opracowaniach świętej pamięci Janusza Kurtyki, który poświęcił studium na temat rodu Tęczyńskich, a ród Tęczyńskich, bardzo sławna możnowładcza rodzina, była związana z Kraśnikiem. No i jak to się działo z tymi początkami naszej parafii? Najpierw kościół pod wezwaniem świętego Pawła. W tysiąc czterysta trzecim roku już mamy dokumenty, które potwierdzają, że dla parafii Kraśnik i dla naszego kościoła darowana została wieś Rzeczyca. I w około pierwszej połowy piętnastego wieku, lata tysiąc czterysta, mniej więcej czterdziesty, czterdziesty ósmy rok, Kościół jeszcze wtedy był budowany przez Andrzeja Kalińskiego herbu Topór, współpracownik Tęczyńskich, i właściwie od momentu przejęcia kościoła po śmierci właśnie Andrzeja Kalińskiego, przejęcia kościoła przez kanoników regularnych, rozpoczyna się już kościół, znaczy traci wezwanie świętego Pawła, a uzyskuje wezwanie Najświętszej Maryi Panny i świętego Augustyna. Co ciekawe, no właśnie, dlaczego świętego Augustyna? Ponieważ kanonicy regularni opierali się w, o regułę świętego Augustyna, stąd też wszystkie najczęściej kościoły tworzone przez kanoników regularnych otrzymywały patronat świętego Augustyna.
Dlaczego Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny? Okazuje się, że te kościoły, do których dotarliśmy, między innymi Kurozwęki, Kłobuck, to też kościoły, które otrzymywały wezwanie Najświętszej Maryi Panny, czyli patronka Matka Boża była dla kanoników regularnych niezwykłą patronką. A jak w ogóle doszło do rozbudowy naszego kościoła? Zanim przejęli go kanonicy regularni, było, miało miejsce wydarzenie y, tragiczne dla rodziny Tęczyńskich, y, którzy byli właścicielami Kraśnika. Andrzej Tęczyński w tysiąc czterysta sześćdziesiątym pierwszym roku pojechał do Krakowa i w Krakowie do załatwienia, do załatwienia różnego rodzaju interesy, najprawdopodobniej wtedy naprawa zbroi, i wdał się w konflikt z płatnerzem Klemensem. Andrzej Tęczyński, dosyć burzliwy charakter, początkowo zresztą przeznaczony do stanu duchownego, porzucił go i przyjął, yy, znaczy zajął się, zaczął się parać rycerstwem. Yy, Andrzej Tęczyński pojechał do Krakowa wraz z synem. Yy, Rzeczywiście yy, wydarzenia te związane z niezadowoleniem z naprawy zbroi i konflikt z płatnerzem Klemensem spowodowały, że Andrzej Tęczyński został zamordowany w Krakowie przez mieszczan. I kolejna sprawa, jego syn Jan Rabsztyński salwował się ucieczką na zamek wawelski, a roz, z rozpłataną czaszką Andrzej Tęczyński przez kilka dni, włóczony zresztą przez mieszczan krakowskich, leżał na rynku. Sprawa bardzo poważna, miała rzeczywiście koniec niezwykle tragiczny również dla mieszczan krakowskich. Dziewięciu mieszczan krakowskich za zabicie szlachcica uwięziono, sześciu po dwóch latach zwolniono, ale nie, źle chyba odwrotnie, trzech uwolniono, a sześciu mieszczan krakowskich za zabicie szlachcica ścięto. Podczas ścinania ich głów brzmiały głosy dzwonu głownika na Zamku Wawelskim, na wieży Zygmuntowskiej. Wisi też dzwon Półzygmunt, zwany jeszcze inaczej Stanisław. Dzwon, który miał upamiętniać to wydarzenie i jednocześnie miał być prośbą skierowaną do Boga o zbawienie duszy Andrzeja Tęczyńskiego, a ufundował ten dzwon brat Andrzeja Tęczyńskiego, Jan Tęczyński, kasztelan krakowski. A co się stało w tym czasie w Kraśniku? Otóż, otóż y, ścięcie głów mieszczan krakowskich to jedno, a ogromne wadium, jakie Kraków musiało zapłacić Synowi Andrzeja Tęczyńskiego to drugie. Wadium to posłużyło do rozbudowy kościoła kraśnickiego. I tak malutki początkowo kościół kraśnicki, wybudowany z cegły, dzisiejsze prezbiterium, został rozbudowany o nawę główną i dwie nawy boczne. Od tego momentu do Kraśnika sprowadzono również syn Andrzeja, Jan Rabsztyński, sprowadził do Kraśnika kanoników regularnych. Także rozbudowa kościoła i jednocześnie budowanie klasztoru, które się ciągnęło już przez kilka następnych wieków. Także u podłoża tego, tej rozbudowy kraśnickiego kościoła było to tragiczne wydarzenie śmierci Andrzeja Tęczyńskiego.
Tak jak Państwo słyszą, to niesamowita historia zapisana w murach tego kościoła, historia także wielu ludzi. Skoro zeszliśmy już na te tematy bardziej metafizyczne, to jeszcze pani Renata chciałaby zwrócić uwagę na jeden aspekt, który wzbogaca pismo.
Tak, nie wszyscy wiedzą, ale w naszym gronie redakcyjnym znajduje się również pani Małgorzata Kędziora i nasze pismo jakże ubogaca to, że pani Małgorzata po prostu specjalnie dla naszego pisma tworzy poezję. Nie moja wola. Zetrzyj mnie w proch na żarnach, obób z twardej skorupy, zmiel okruchy pychy, daj pokory zakwas, wodą żywą połącz, upiecz życia ciasto. I w bardzo wielu numerach pani Kraśnickiej, oprócz refleksji dotyczących zdrowia społecznego, psychicznego, no właśnie znajdują się wiersze pani Małgorzaty Kędziory.
Tak jak Państwo słyszą, rzeczywiście absolutnie szerokie spektrum zawartości pani Kraśnickiej, czyli polecanego dzisiaj Państwu pisma parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Kraśniku. A razem ze mną w studiu była redakcja tegoż pisma, pani Renata Karpińska, ale także pan Marek Ćwieka i ksiądz Paweł Zdybel. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu. No i drodzy Państwo, do dzieła. Czekamy na kolejny numer.
Dziękujemy.
Dziękujemy.